Witajcie. Dzisiaj już drugi filmik, ale teraz ten właściwy vlogmasek. Dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy dzień Adwentu i vlogmasa. Zawsze tak zaglądam, bo się zawsze upewniam, tam mam kalendarz. I pokażę Wam, jak powinna wyglądać zima, jak grudzień powinien wyglądać. Fajny obrazek, nie? Tak powinien wyglądać grudzień. A jak wygląda, to wszyscy widzą, bo chyba w całej Polsce jest tak ciepło. I wczoraj było u nas piętnaście stopni w cieniu. Dzisiaj troszeczkę mniej. Już teraz pada, już jest y, mokro na dworze, słychać jak auta jeżdżą, to tak nie szczególnie. Tam już jest moja choineczka, malutka w kuch-, w kuchni. Bo tam jest piec elektryczny i jego nie używam u góry płyty, tylko piekarnik. A u góry to tylko w Wigilię go się używa. No to wtedy ta choineczka pójdzie na okno, bo mi wtedy jest za mało palników tu na tej kuchence gazowej. To to wszystko, co mam tutaj ugotowane, to żeby trzymać ciepło, to na chwilę włączam płytę w tym piekar-, w tym piecu i płyta długo trzyma ciepło. No to sobie tam jak kapustę już przyrządzę, wszystko daję na, na, na tamten piec. I wszystko, co chcę, żeby było ciepłe, to daję na piec. A jeszcze dodatkowo w piekarnik sobie włączę na jakieś pięćdziesiąt stopni. I tam też, jak już mam za-, ugotowane uszka i, i ten, to żeby mi to wszystko nie wystygło, bo te danie jest jednak troszkę, to potem to trzymam wszystko w piekarniku, w cieple i na piecu. Taki mam sposób. No. Dzisiaj jest tak cicho i spokojnie, bo Wiki z Markiem cały dzień stroili choinkę. Zawsze się dziwili, co mama taka nerwowa, jak tą choinkę robi. A dzisiaj sami stwierdzili, że to jest troszeczkę denerwujące, jak coś nie wychodzi. Tym bardziej, że naszej choin-, na naszej choince jest około tysiąc lampek, może nawet i więcej. Bombek jest bardzo dużo. Chociaż część się wytłukła, bo mieliśmy faj-, fajne bombki, ale kiedyś nam się choinka przewróciła i w nocy i się stłukło. Jutro Wam pokażę w dzień bombki, które Marek malował własnoręcznie. Mój Marek to taki artysta. Pokażę Wam jutro, jak będzie jasno za dnia, bo są prześliczne. To i tak w aparacie to tak nie oddaje, jak jest na żywo, bo już zdjęcia też robiłam w zeszłych latach i to tak nie wygląda jak naprawdę, ale Wam spróbuję to pokazać, jutro nagrać. No.
Marek z Wiki pojechali teraz do miasta, bo tam Marek jeszcze coś chciał kupić. Wiki razem z nim jako doradca. <laughs> No, a my sobie teraz otworzymy zaraz kalendarz. Tu mi się rosołek gotuje i on się tak będzie mi pyrkał do jutra. Bo tak ciepło jest, ja się boję, że mi to wszystko na balkonie się popsuje. No to ja sobie go dzisiaj troszkę popyrkam i jutro od rana będzie się pyrkał. A rosół im dłużej się pyrka, tym lepiej, nie? No. A potem się zrobi i galaretę, te indyk w galarecie, indyk i właściwie kurczak, bo nóżki z kurczaka tam są też. I to będzie taka fajna galareta, pójdzie do lodówki, a reszta to będzie rosół. I już na jutro, jako na niedzielę, a potem na drugie, na pierwsze i na drugie święto. Na pierwsze święto to, by, to będą jeszcze zupy pewnie z Wigilii i rosół. Kto co będzie chciał, to sobie będzie mógł zjeść. No i to dlatego właśnie się boję, żeby mi się to nie zepsuło, to to jeszcze dzisiaj będę przez noc postoi na balkonie w zimnie, a rano jeszcze to będę znowu troszeczkę gotować, nie? No a już teraz z każdym dniem patrzę na temperaturę, to coraz to niższe, potem ma być jakieś dwa trzy stopnie, pięć stopni w ciągu dnia, w nocy nawet i przymrozki po świętach, ale no po świętach przyjdą. No ale już tam tak jak będzie w okolicy zera na tym balkonie, to tak jak podobnie jak w lodówce jest, nie? No. No to tu wam pokażę ten. Tu mam ten rosół. Wielki gar od Marka. Marek specjalnie z tym garem przyjechał. Muszę sobie taki kiedyś kupić. Chyba że mi kiedyś dzieciątko przyniesie taki, ale to jest drugi gar. Taki wielki. O, tu wam pokażę, jak się szyneczka na parze gotuje. No. Już chyba będę mogła niedługo ją wyłączyć, bo wędziła się. A teraz się gotuje na parze, żeby nie, żeby nie była surowa. Tu mam śledzie odlane z zalewy i będę za chwilę, jak skończę nagrywać po kalendarzach, to sobie będę już kroić na kawałki. Przygotuję sobie cztery sosy, bo mąż wczoraj był na spotkaniu wigilijnym tam z pracy, a to tam takie ekskluzywne jedzenie mają, bo ten jego szef ma i firmę budowlaną, i yy, jakiś tam zajazd czy coś, tam urządza imprezy i wesela i takie różne, i tam mają, mieli tam tą wigilię pracowniczą, no i to tam ten szef się postawił i tam takie wspaniałości były.
No i mąż mówił, że był śledź, że bardzo mu smakował był śledź w takim sosie jakby musztarda francuska z tym, z gorczycą, tak, że to było przepyszne. No i ja sobie dzisiaj spróbuję taki zrobić. Tak, na chłopski rozum. Może jeszcze zobaczę w, w internecie, pewnie będzie coś takiego. No ale już mam tą francuską musztardę, próbowałam ją, jest bardzo dobra. No to zrobię mu w tej musztardzie, w sosie musztardowym takim, w, w śmietanie, normalne w oleju i na czerwono, jak to Marek mówi zawsze, bo w, w pomidorach, w pomidorowym tym, to jest chyba, nie, po żydowsku to nie jest, ale to jest po kaszubsku chyba. Taki gdzieś znalazłam przepis, ale nie jestem pewna. No to takie zrobię, nie? No. Tu jeszcze wam pokażę. To już się ugotowały te, te szyneczki. Oj, to tak muszę wyżej podnieść. One takie czarne, no bo dymem wędzone, a nie barwnikiem w sklepie, nie? No. Zresztą przed gotowaniem, jak, jak one były uwędzone, no nie były takie ciemne. Jak się ugotowały, to tak ściemniały. No i to tak. Dobra, otwieramy kalendarz. Bo kropka już tutaj się doczekać nie może, już siedzi. Najpierw kropeczkowy, a ja zaś nóż wy-, wyniosłam gdzieś, to weźmiemy ten. Ja drugiego otwarłam dwadzieścia jeden, nie wiem czy pamiętacie. To dzisiaj otwieramy drugiego. Się wtedy pomyliłam, bo tak nie widziałam. Ciemno tam było, a te cyferki tutaj są bardzo słabo napisane. Takie, takie ten są słabe. Tak. Jeszcze dzisiaj chcę głowę farbować, ale nie wiem, czy jeszcze do tego dojdę, bo i kluski, te śledzie, kluski. O, takie paseczki. I od razu oczywiście muszę kropce dać. To są te, co takie kruche są, to się fajnie łamią. Na środeczku. No. Sobie zjedz. I ten już idzie tu. Teraz dwadzieścia jeden w moim, o tu jest nawet, w moim kalendarzyku z wesołym bałwankiem. Zaraz to zrobię tak, bo tu jest ciemno. O, a ten bałwanek jest fajny. No. Muszę dać kropce. Masz kropeczka, masz. Idź sobie tam. Tak? No i ciekawe, co tu jest. Gdzie tu jest? Tu jest dwadzieścia jeden.
Zobaczymy. O, jakieś pudełeczko. Od razu wyciągnę to. No, to jest ciężko wyciągnąć. O, jest. O, jeszcze tu jest przyklejone. Teraz będę musiała poczytać. Body butter, masło. Jakieś masło do ciała. Ach, no kurczę, jak to się otwiera. Chyba to nie jest poklejone niczym. No, nie umiem tego odkręcić. O, jest. A, nie wiem, czy pokazałam takie. O. Zobaczymy, jaki ma zapach. Mm, fajny zapach. Fajnie się rozsmarowywuje. No to wiem, co dzisiaj po kąpieli będzie. Czym się będę smarować. No, to może być. Takie, takie coś to jest fajne. A nie takie badziewie, jak przedtem były. Niektóre oczywiście, ale... Gdzie ty jesteś, kropka? Masz. Pas. Na ręce miałam ten krem i tą ręką mi to dałam i tak nie bardzo chciała. No. Oj, jak się przekrzywiło. Tak. Widzicie, jak świątecznie u mnie jest w kuchni. Pomarańczki, świeczuszka, choineczka, piramidka. A tutaj mam jeszcze od mojej mamy. Moja mama umarła dwa lata temu. Taki miała pod, w pokoju sobie wieszała pod, pod żyrandolem tak, taką, taki stroik. Potem to już ja jej to wieszałam. No, to są różne bombeczki. Takie malutkie. Stare już. Ale my lubimy stare bombki. I różnokolorowe. Każda ma swoją historię. No, i to sobie wzięłam na pamiątkę. No. I to tak. I co? To czas się dzisiaj chyba będzie żegnać. O, już idzie Marek z Wiki. To ja się już pożegnam. Baju, do jutra.